Cześć przyjaciele, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Kashe World. Dokładnie tak. Ostatnio stwierdziłem, że no te moje wstępy są bardzo mało energiczne, coraz mniej energiczne, a kiedyś nagrywałem je bardziej energicznie, więc postanowiłem wrócić do tego i myślę, że teraz będzie trochę fajniej. No i co? Myślę, że dzisiaj to, co zrobimy, to będzie coś ciekawego, bo zrobimy sobie co? Zrobimy sobie portal do netheru, ponieważ musimy iść do netheru. Być może się też do niego wybierzemy, aczkolwiek tego jeszcze nie wiem. Zrobimy sobie enchanting table i jeszcze wam pokażę, co zrobiłem. Miejsce na cały ten portal. Dokładnie. Tak jak widzicie, zrobiłem y, tutaj zejście. Ja nie jestem pewien, czy sufit zrobiłem w ostatnim. Chyba teraz go dopiero wykończyłem, właśnie jak robiłem to. Yy, więc zrobiłem sobie takie zejście z trzech stron naszego magazynu. Da się tutaj swobodnie przechodzić. One są, magazyn jest generalnie pusty, tylko ta skrzynka jest wypełniona. Yy, ale trudno. Mamy zejście i tutaj jest tak pięknie zrobione w naszym stylu. Schodzimy sobie niżej i tak, i tutaj mamy takie pomieszczenie. Zobaczcie. A to jest dokładnie to pomieszczenie, które wychodzi stąd. Jeśli poznajecie, nie wiem, czy poznajecie, na pewno poznajecie, bo ja wam mówiłem, że tutaj będzie właśnie wychodzić takie pomieszczenie. I sam, mm, jak to się, sam portal będzie stał właśnie w miejscu tego kobla, bo nie musi być w sumie dwa szerokości, tylko może być też trzy chyba, z tego co się orientuję. Tylko nie wiem, czy mi starczy obsydianu, ale mam nadzieję, że tak. Najwyżej pójdziemy gdzieś jeszcze wykopać obsydian. Gdzie tu się wychodzi stąd? W złą stronę poszedłem. Dokładnie. Więc idziemy teraz zrobić portal, yy, zapalniczkę. Nie wiem, czy mam zapalniczkę w ogóle, właśnie, nie pomyślałem o tym wcześniej. Yy, musimy żelazo wziąć, musimy wziąć żelazo i krzemień, z tego co wiem, żeby zrobić zapalniczkę. Yy, ale być może ją mam, gdzieś nie wiem, tutaj raczej nie ma, bo tu już nie ma żadnych rzeczy. Yy, obsydian potrzebujemy. Gdzie ja dałem obsydian? Aha, mam go w ekwipunku, dobra, brawo ja. Yy, teraz jak się robiło zapalniczkę? Wydaje mi się, że coś takiego. Tak, dobra. Mamy. Więc teraz jak już mamy wszystko, możemy sobie tutaj zejść i zrobić nasz, yy, nasz ten, nasz portal. Zawsze zapominam to słowo. Czemu ja tak zapominam to słowo? Więc skopę sobie ten bruk, bo on tylko tutaj był, żeby mm, zaznaczyć sobie miejsce. Pyk, tynk, tynk, tynk. Tak. Także ten portal będzie taki duży dosyć i jeszcze go w podłogę wkopę. Więc on będzie bardzo duży. Mam nadzieję, że on zadziała. Wydaje mi się, że powinien.
Ale co do tego nie jestem pewien, bo ja to testowałem, ale... O kurde, brakło mi. No super. W takim razie musimy się udać do jakiegoś cave'a w poszukiwaniu lawy i w poszukiwaniu obsydianu. Nie jestem pewien, gdzie takie coś mogę znaleźć. Wydawało mi się, że mi starczy, ale nie przeliczyłem sobie tego, bo ja liczyłem tylko do tradycyjnego. Więc musimy wykopać obsydianu, żeby zrobić enchanting jeszcze. A w enchantingu chyba były trzy obsydiany, trzy albo dwa. Tego nie wiem. W którą stronę będzie jakiś cave? Wydaje mi się, że tam, gdzieś przed nami, powinno coś takiego być. W sumie mogliśmy zejść naszym dolnym zejściem. Aha, i w ogóle jeszcze nie skończyłem, e, znaczy nie poprawiłem tej ściany. Ona dalej jest taka krzywa. W sumie to jest noc, wiecie, to może ja wrócę i się prześpię. Bo w sumie nie ma sensu y, iść teraz nocą. Okej, więc idziemy. Nie mam żadnego miecza ze sobą. Najwyżej będziemy musieli walczyć kilofem, ale trudno. Tutaj mam jakieś króliczki, fajnie, fajnie. Ale nie, nie dzisiaj, nie dzisiaj. Szukamy jakiegoś cave'a. Ja tutaj niedawno gdzieś e, jakiegoś znalazłem, aczkolwiek nie wiem. Dobra, szkielet, nie, ominijmy sobie go szerokim łukiem, ale gdzie tu może być jakiś cave? Tam mamy to oko nasze i to myślę, że kiedyś będzie można jakoś wykorzystać, bo to jest... O Jezu, ale mi ścięło. Kurde, nie mam żadnego jedzenia. Będziemy musieli po drodze zapolować na coś, bo nie wziąłem sobie, nie pomyślałem zupełnie. Tutaj coś jest? Nie, tutaj nic nie ma. Nie pomyślałem zupełnie, żeby wziąć jedzenie. Spróbujmy. O, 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 o. Tyle to se możecie. I jakieś pół godziny później. O, dobra, mam. Mam nasze źródło. W takim razie bierzemy sobie lawę, znaczy wodę. Mam nadzieję, że teraz tutaj nic nie idzie. I sprawdźmy, czy dobrze robię. Dobrze zrobiłem, dobra. Udało się. W takim razie zabieram wodę. I trzeba sprawdzić, czy pod tym jest lawa. Tutaj jest, dobra. Żeby nas to po prostu nie, nie zaskoczyło jakoś szczególnie. Dobra, ubezpieczyłem tutaj kilka bloków. Zbieramy sobie obsydian. I myślę, że ile tego ma być? Tutaj brakło nam jednego i jeszcze trzy chyba, z tego co mi się wydaje. Więc zbierzmy cztery obsydiany, wystarczą nam na razie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Mam cztery, tyle mi w stu procentach wystarczy jak na ten moment. Lecimy do wyjścia. Wydaje mi się, że tutaj powinno być jakiekolwiek wyjście stąd. Dokładnie. Dobra, mamy wyjście.
Tam jest nasza wioska, znaczy nasz dom, a wioska właśnie będzie w tamtą stronę w takim razie. Dokładnie, już ją widzę. Więc pójdziemy sobie do tej wioski i zbierzemy jakieś po prostu e, biblioteki potrzebne nam będą do zrobienia enchantingu. Dobra, mam tutaj bibliotekę. Mamy też siekierę i tą siekierą to pozbieramy. E, nie będzie nam potrzebne dużo do samego enchantingu, ale same biblioteki potem, żeby zrobić. E, tutaj mamy jeszcze blisko dwie wioski, więc ja sobie później dopiero zrobię, no wiecie, te biblioteczki dookoła enchantingu. Także na następny odcinek one już będą, tylko teraz nie wiem, w którą stronę powinienem wrócić. <laughs> Więc może być lekko źle, ale gdzie, gdzie tu powinniśmy? Tam jest, dobra, tam jest ta góra, taki punkt rozpoznawczy z tym jednym drzewem. Już mam blisko do domku i myślę, że za chwilę <laughs> zabierzemy się za zrobienie tego, co mieliśmy dzisiaj zrobić. Jesteśmy więc w moim domku, teraz idziemy włożyć nasz obsydian w brakujące miejsce. Uwaga, uwaga. Teraz bierzemy sobie... Aha, zostawiłem na górze widocznie zapalniczkę, bo nie mam jej w ekwipunku. Nadejszła wiekopomna chwila. Czy zadziała? Zadziała! Wii! I teraz to dosyć <laughs> fajnie wygląda w sumie. Zobaczcie sami. Mamy takie fioletowe, fajne coś. Chodzimy sobie i widzimy portal. Zobaczmy to od drugiej strony. A naprawdę spoko to wygląda, bo ten portal jest większy niż, niż tradycyjnie. Możemy do niego wejść z dwóch stron. I naprawdę to wygląda spoko. Takie same, takie całe drzwi. <laughs> Więc fajnie to wygląda. A mieliśmy też zrobić enchanting. Zaraz sobie sprawdzimy, weźmiemy tylko potrzebne rzeczy. A do enchantingu, z tego co wiem, to potrzebne nam będą diamenty. Tak jak widzicie, mam trochę tych diamentów, trochę sobie tam poszukałem kiedyś i znalazłem ich trochę. Tak jak widzicie, mam też yy, itemki. Yy, co prawda dwa już mi się kończy kilof, ale to trudno się zrobi nowe, bo mam trzydzieści sześć diamentów. Teraz wykorzystamy dwa albo... Kurczę, nie wiem, muszę sobie sprawdzić recepturę tego, bo nie chcę się pomylić. A tutaj wiecie, że będzie stał nasz enchant. Tylko że na razie nie będzie tego, więc ja tego na razie burzyć nie będę, dopiero później jak to postawimy. Na razie jeszcze nie. Więc oczywiście sprawdziłem sobie recepturę, no i nie mogło być inaczej. Potrzeba jeszcze jeden obsydian. I nie mogłem tego sprawdzić wcześniej, jak ten obsydian wydobywałem, tylko teraz dopiero i muszę lecieć z powrotem po ten jeden obsydian. No brawo ja. No i dobra, co prawda spędziłem kolejne e, pięć albo dziesięć minut na zdobycie tego jednego klocka, no ale trudno, wkładamy sobie tak, tak. No i mamy nasz enchant, w końcu. Lecimy na górę go postawić, bo po prostu... A, tyle co ja się nad tym namęczyłem, to po prostu niemożliwe. Nad głupim enchantem, żeby to wszystko zdobyć. Mamy nasz enchant i teraz możemy enchantować rzeczy, tylko potrzebujemy lazuryt, bo jesteśmy na wersji Minecraft jeden osiem dokładnie.
Niestety chyba nie mam czegoś takiego jak lazuryt, więc... Nie, mam dwadzieścia trzy lazuryty. Lazuryty. <laughs> Lazuryty, więc w sumie możemy zenchantować cokolwiek. Mamy trzydziesty poziom, więc możemy nawet na trzeci poziom. Znaczy na trzydziesty poziom moglibyśmy enchantować, tylko że po prostu nie mamy możliwości, bo nie mamy tych yy, dookoła bibliotek, prawda? Więc enchantujemy sobie na... Wiecie co, ja sobie włączę polski język, bo nie do końca czaję te enchanty. Wkładamy sobie lazuryt i teraz możemy enchantować właśnie tak, na piąty level. Niezniszczalność lub wydajność. Wydaje mi się, że wydajność będzie troszeczkę lepsza. Wydajność jeden. No i straciliśmy tylko dwa poziomy, to jest w sumie w porządku. E, dokładnie. No bo jak damy dwa lazuryty, wydamy, to dwa poziomy nam zabiera. No i mamy wydajność. Fantastycznie. Czy możemy to naprawić tak normalnie? Nie, tylko, to tylko w kowadle chyba można zrobić. No i to tyle, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku z Kashe Worlda. Mam nadzieję, że wam się podobało, mimo że ja troszeczkę się namęczyłem, bo dużo rzeczy zrobiłem niepotrzebnie. Może zrobi-, mogłem to zrobić za jednym zamachem, a biegałem kilka razy. No cóż, trudno, takie wpadki się zdarzają. Mam nadzieję, że już więcej mi się coś takiego nie zdarzy, no bo trochę czasu na tym straciłem. Więc jeśli wam się podobało i macie jakąś sugestię, to napiszcie koniecznie w komentarzu. Jeśli macie już jakieś wyzwania, to również bym nie pogardził, gdybyście o nich napisali w komentarzu. No i do zobaczenia, przyjaciele, w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, pa pa!